Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Chciałem Wam dzisiaj przedstawić czarownicę Rosę z Kowenu Nocnego Ognia, która zajmuje się magią morską, również magią tkania i szycia, a także bardzo ważny jest w jej życiu kult przodków. Siostro Rozo, o czym byś nam chciała dzisiaj opowiedzieć?
Przyszłam tutaj dzisiaj do Was, żeby opowiedzieć właśnie o przodkach, o tym, jaką odgrywają rolę w czarostwie tradycyjnym, ale też w ogóle, w ogóle w czarostwie na wielu ścieżkach i czym mogą być dla nas, współczesnych ludzi. Zapewne każdy z Was doświadczył straty jakiegoś bliskiego człowieka albo stworzenia zwierzęcia. Odchodzimy i przychodzimy na ten świat i życie i śmierć są ze sobą integralnie powiązane. I nie jest tak, jak chciałoby myśleć wielu współczesnych, że śmierć jest czymś obcym i, i że jest antytezą życia. Nic podobnego. Śmierć od zawsze była częścią życia. Wiedzieli o tym nasi przodkowie z najdawniejszych czasów. Dlatego w tej chwili we współczesnym, nie tylko współczesnym czarostwie, ale nawet we współczesnej psychologii odchodzi się już od takiego myślenia, że kiedy odchodzi ktoś z naszych bliskich, powinniśmy przeżyć tą żałobę, a potem odrzucić myśli o nim i związki z nim i wrócić do, now- do swojego własnego życia, do jakiejś nowej drogi, do nowych rozwiązań, jakby zacząć żyć od nowa. Nasi przodkowie nie myśleli tak i w tej chwili bardzo wiele jest takich tendencji w psychologii, które każą nam myśleć właśnie tak, jak myśleli nasi przodkowie i to z czasów najdawniejszych, a mianowicie uważali swoich zmarłych za istoty, które są obecne w ich życiu przez cały czas, także i po śmierci. W wielu różnych zakątkach świata, także i tutaj u nas na naszych ziemiach, chowano zmarłych pod progiem, wcześniej, jeszcze w wcześniejszych czasach takich neolitycznych, pod paleniskiem, aby towarzyszyli klanowi, towarzyszyli rodzinie po wsze czasy, aby byli z nimi, byli jako dobre duchy rodziny, dobre duchy rodu. I właśnie w ten sposób postrzegam przodków i praca z przodkami jakby współcześnie jest tego rodzaju podejściem.
Czy mogłabyś nam opowiedzieć, w jaki sposób możemy nawiązać kontakt ze swoimi przodkami?
To bardzo dobre pytanie. Wiele osób pyta o to. Myślę, że sposoby mogą być bardzo różne, od takich najprostszych, jak właśnie udanie się na cmentarz, złożenie im w ofierze ciastek, złożenie im w ofierze ognia, czyli zapalenie znicza, świeżych kwiatów. Duchy bardzo lubią świeże kwiaty.
Wszystkie te rzeczy to są takie naturalne czynności, które znamy i które pewnie przyszłyby nam do głowy bez tego filmu i bez mojej wypowiedzi. Ale pomyślałam sobie, że warto też Wam powiedzieć o tym, że jeżeli mamy bliską osobę zmarłą, bliską osobę z rodziny, która odeszła i mieliśmy z nią za życia bardzo taką dobrą relację, to świetnym pomysłem jest to, aby zrobić sobie w domu jakiś ołtarzyk tej osoby. Umieścić tam zdjęcia z nią związane, przedmioty, które do niej należały i regularnie, codziennie świecić jej właśnie świeczkę, mały zniczek albo właśnie tea lighta i kadzidełko. Ale nie tylko to, bo to jest jakiś rodzaj ofiary, która ma zapewnić zmarłego o naszej uwadze, o naszej pamięci. Ale chodzi też o to, żeby próbować nawiązać kontakt z, z tym duchem właśnie w ten sposób, że pytać go o różne rzeczy, prosić go o radę, prosić go o radę tak, żeby nam na przykład odpowiedział we śnie. Czasami, jeśli mamy naprawdę dobrą relację z, ze zmarłą osobą, możemy też przez swoją intuicję, przez swoją wyobraźnię dostać odpowiedź, a czasami ta odpowiedź przychodzi do nas z, na zewnątrz, jakby w postaci różnych znaków albo w postaci różnych wiadomości, które gdzieś do nas docierają, czasem z nieoczekiwanych źródeł.
A co jeżeli nie znamy swoich przodków, albo nie posiadamy jakiejś głębszej wiedzy na ich temat?
No, zdarzają się takie sytuacje, na przykład, że któryś z naszych przodków jest nieznany albo zaginął i w zasadzie nie mamy nawet kogo zapytać, bo reszta osób wymarła, cała rodzina na przykład. Takie rzeczy się zdarzają. Wtedy warto znaleźć takie miejsce, które będzie dla nas samych bardzo dobre i bezpieczne. Mam na myśli takie miejsce gdzieś na łonie natury. Czasem to jest właśnie jakieś stare drzewo, a czasem to jest właśnie cmentarz. To już za- zależy od nas samych, które z tych miejsc będzie dla nas lepsze, gdzie będziemy się czuć otoczeni pokojem, bezpieczeństwem i gdzie będziemy czuć jakieś powiązania z, głębi- z głębią naszych korzeni, z tym, co nas stworzyło, z czego wyrośliśmy, bo my sami także jesteśmy istotami, które wyrastają z ziemi, tak jak drzewa. I w pewien sposób to drzewo, stare drzewo symbolizuje ród. Dlatego można wykorzystać właśnie takie bardzo stare drzewa, drzewa mocy, jako miejsca do kontaktu z przodkami. Wtedy warto tam po prostu przychodzić i składać ofiary i prosić naszych przodków o to, żeby się z nami skontaktowali, bo czasami tak jest, że oni sami podejmują kontakt. Jak zresztą w moim przypadku też tak było. Ja przez lata próbowałam nawiązać kontakt z moimi przodkami określonymi A tu jakby się stało zupełnie inaczej i oni sami nawiązali ze mną kontakt i to przodkowie, których ja nie, niezbyt dobrze znałam. Znaczy wiedziałam, że byli, ale ni-, nic więcej. Także zdarza się czasami, że nasi przodkowie nawiązują z nami kontakt nieoczekiwanie poprzez jakieś nawet trzecie osoby. Czasem odnajdują się jakieś wiadomości dotyczące ich, a czasem właśnie niestety nie mamy żadnych konkretów, żadnych obiektywnych informacji, które mogłyby nas naprowadzić, ale wtedy jesteśmy może w lepszej sytuacji, bo mamy tylko duchy, duchy, które możemy poprosić o to, aby nas czegoś uczyły, aby nam coś pokazały, aby nam dały jakieś znaki, jakieś ścieżki otworzyły przed nami, dotyczące też naszej tożsamości. Bo praca z przodkami tak naprawdę, oprócz tego, że ubogaca w takim sensie, że uczy nas wielu rzeczy dotyczących tego, co było w przeszłości i tego, co dotyczyło życia naszych krewnych, którzy już odeszli, ona też ma taką, taki nieprawdopodobny walor polegający na tym, że ona mówi o nas. Praca z przodkami prowadzi do bardzo takiego silnego i głębokiego poczucia swojej własnej tożsamości, do zrozumienia własnych korzeni.
Powiedz proszę, na jakie możemy problemy natrafić pracując z naszymi przodkami? A co jeśli któryś z nich nie chce się z nami skontaktować?
To bardzo dobre pytanie. Tak się zdarza. Niestety, że idealizując pewne osoby z rodziny, ze względu na historie rodzinne, chcemy nawiązać kontakt z konkretnym przodkiem, a on jakby nie podejmuje tego kontaktu i nie ma takiej <laughs> możliwości. Zdarza się to bardzo, bardzo często. Dlatego jeżeli nie mamy takiej osoby bardzo bliskiej, jak na przykład babcia, która nas wychowywała, czy po prostu jakiejś naprawdę bliskiej osoby z rodziny, która odeszła, to musimy się otworzyć na to, że przyjdą ci przodkowie do kontaktu z nami, którzy sami będą tego potrzebowali, którzy będą na to gotowi i którzy będą mieli być może jakieś, ym, jakieś sprawy do nas albo jakieś sprawy tutaj w tym świecie. Także nie mamy do końca wyboru tego, jacy przodkowie przyjdą, żeby z nami się skontaktować. Wręcz przeciwnie, to jest trochę tak, że musimy się otworzyć i zaufać temu, co się wydarzy, bo nie mamy do końca pewności, jakiego rodzaju przodkowie do nas przyjdą, ale jak już przyjdą, to będziemy na pewno wiedzieć, kto to jest. Oni zwykle bardzo jasno dają znaki e, dotyczące swojej tożsamości.
Czy mogłabyś opowiedzieć, jaka jest rola pracy z przodkami w czarostwie tradycyjnym?
To bardzo ważne dla nas, którzy praktykujemy tę ścieżkę, by być w dobrym kontakcie z naszymi przodkami.
Dlatego, że nasza ścieżka jest ścieżką wiedźmiej krwi i to niezwykle istotne, abyśmy trwali w tej łączności z tymi, którzy szli przed nami, którzy przed nami kroczyli drogą czarownic i czarowników i którzy wywodzą się z pradawnych czasów i z pradawnych linii. Dlatego każda praca dotycząca przodków i w ogóle otwarcie się na tą ścieżkę umacnia nas w naszym czarownictwie. Ona nie tylko jakby potwierdza naszą tożsamość, co już mówiłam wcześniej, ale też daje nam poczucie korzeni, poczucie ugruntowania. Niezwykle wzmacnia. Wzmacnia i też uczy, cały czas uczy, dlatego że możemy sięgać do mądrości naszych przodków. Po prostu.
Myślę, że to szalenie ciekawe i wartościowe, co nam opowiedziałaś. Bardzo Ci dziękuję za to. Mam ogromną nadzieję, że zainspiruje to także naszych odbiorców do poszukiwania swoich duchowych korzeni i pracy z przodkami.
I ja też mam taką nadzieję. Bardzo dziękuję.
My już dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że było dla Was ciekawe i zachęcające do własnych przygód. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować Kuchnię Czarownika, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, a także pamiętajcie, że każda łapka w górę jest zawsze ogromnym plusem dla mojego kanału. Przypominam również, że wydałem książkę Smoczy Skarb. Link do jej zakupu znajdziecie w opisie. Jeżeli byście także byli zainteresowani tym, że pojawiło się więcej gości na moim kanale, dajcie znać w komentarzach. My już na dzisiaj dziękujemy, no i do następnego zaklęcia!
Do następnego zaklęcia.